Cześć, witajcie w specjalu na 50 tysięcy subskrypcji na kanale Astrofaza. Tym razem szybciej niż ostatnio. Ostatnio był na 10 tysięcy, który był wyemitowany na 20 tysięcy, więc nie musieliście czekać, aż 100 tysięcy pęknie, tylko tym razem dużo szybciej się to pojawiło. Dzisiaj ze mną moja koleżanka Martyna.
Cześć wszystkim.
Cześć. Będzie czytać pytania, które wybraliśmy właśnie spośród tych, które zadawaliście. Zadawaliście je na grupie Astromisie, także zapraszam Was serdecznie na tę grupę. Tutaj macie link. Dlatego, że tam właśnie tego typu różne rzeczy się dzieją i warto brać w nich udział, żeby potem mi nikt nie mówił, że a ja nie wiedziałem, a mi nie powiedzieli, że można pytania zadawać i tak dalej, i tak dalej, więc warto na grupie być. Także mamy trochę pytań, ja nie wiem do końca, jakie to są pytania, także zobaczymy, co tam ciekawego Was interesuje. Możemy?
Oczywiście. Więc najpierw pytanie od Kacpra Grajo Grajoszka. Taka sytuacja. Możesz zarabiać grube miliony na Ziemi albo polecieć na Marsa i brać udział w budowie pierwszej kolonii na innej planecie. Co wybierasz i dlaczego?
Mhm. <laughs> Jak w teleturnieju, nie? Powinna teraz muzykę, może podłożę taką muzykę specjalną już. Czyli tak, mogę albo miliony zarabiać na ziemi, albo polecieć. Tylko teraz nie wiem, czy to polecieć, zakładać pierwszą kolonię, a potem mogę wrócić, czy to znaczy, że już tam zostaję do końca życia?
Nie no, chyba zostajesz.
No to teraz pytanie, czy kolonia ma być taka pod kopułą jakaś, wiesz, fajna, duża, czy już można wyjść na zewnątrz, czy będę musiał całe życie siedzieć w skafandrze, bo to by było niefajne. Gdybym całe życie miał, wiesz, siedzieć w skafandrze po prostu, wiesz, na zasadzie, nie wiem, małe jakieś takie habitaty, gdzie się mieszka w wielkości połowy tego pomieszczenia, w którym jesteśmy teraz, no to nie wyobrażam sobie, szczerze mówiąc, spędzenia kilkudziesięciu lat w takim środowisku. Nawet gdybym miał zakładać pierwszą kolonię. No chyba że byłaby to naprawdę jakaś duża kolonia, gdzie, nie wiem, jakieś kopuły moglibyśmy zastosować, coś w tym guście. I tam pod tym już jakieś w miarę normalne życie prowadzić. To jeszcze bym się zastanowił. Natomiast z drugiej strony, kurczę, no to chyba nie jest jakieś takie dobre zestawienie, mam wrażenie, no bo okej, miliony zarabiać tutaj, ale tam jest przygoda, tak? Tam można się zapisać na kartach historii, tam można dokonać czegoś ciekawego, tam można zrobić coś dla ludzkości. No jedyne, co mi przychodzi na myśl z tymi milionami, to można się w filantropa pobawić, tak? Na takiej zasadzie, ale... No ale to by było coś. Jeżeli to, no to okej, odpowiem tak. Jeżeli by to była taka kolonia, jak na przykład z filmów science fiction, że mamy duże kopuły, albo wręcz Mars jest terraformowany na zasadzie takiej, że po prostu życie tam jest już możliwe. Zmieniamy mu atmosferę, ocieplamy tę planetę, zmieniamy skład atmosfery i tak dalej. No to tak, to wybrałbym wtedy kolonię. Zresztą wciąż mogą przysyłać te miliony na Marsa, tak? Chociaż nie wiem, co z nimi można tam zrobić, szczerze mówiąc. Napalić w piecu najwyżej.
No to w takim sposób wybieram to, a jeżeli miałaby to być, tak jak powiedziałem na początku, kolonia na zasadzie takiej pierwszej kolonii, gdzie to jeszcze są takie zamknięte pomieszczenia, to nie, absolutnie, to już wolę te miliony tutaj na ziemi.
Okej.
A ty co byś wolała?
Powiem Ci, że lubię przygody, lubię podróżować, więc jeżeli właśnie to miało wyglądać w ten sposób, o którym opowiadasz, no to pewnie też bym chciała się wybrać.
Mhm.
Ale chyba wolałabym jednak wrócić.
<laughs> No więc właśnie, to za dużo byś się nie napodróżowała wtedy, jakbyś już poleciała tam i miała zostać do końca życia.
No.
Także chyba że najpierw te miliony pozwiedzać na świecie tutaj, a potem dopiero lecieć na Marsa, tak?
O! <laughs>
No to może tak, taka odpowiedź.
Tak.
Okej.
Okej, następne pytanie od tego samego pana.
Aha, czyli to takie multi.
Tak, jasne. Jaki jest twój ulubiony film o tematyce kosmicznej?
Ulubiony film o tematyce kosmicznej. Kiedyś powiedziałbym Armageddon z Bruce'em Willisem. Pamiętasz ten film?
Mhm.
Bruce Willis, czyli ten specjalista od odwiertów. Ostatnio nawet była jakaś asteroida, tam straszyły media, że ma uderzyć w ziemię. Zresztą co roku straszy, że jakaś ma uderzyć w ziemię, więc tradycyjnie wszyscy chcieli, żeby Bruce Willis leciał i załatwił sprawę. Tak to się wyryło w głowę. Nawet pamiętam, że na kasecie VHS w kiosku kupiłem sobie tego Armagedona, jak byłem małym szkrabem, nie wiem ile wtedy mogłem mieć, z 10 lat, 11, to było dawno temu. Chyba Bruce Willis miał wtedy jeszcze włosy, żeby było śmieszniej, to były te czasy. Także Armagedon byłby kiedyś, ale jakiś czas temu obejrzałem sobie film, który nazywał się Pierwszy krok w kosmos po polsku, a Right Stuff chyba się nazywał po angielsku, możecie sobie znaleźć. I to jest film, który opowiada o początkach amerykańskiego programu kosmicznego, tak? Czyli Wernher von Braun, właśnie projekt, znaczy tam był program Merkury wtedy. I całe te początki, czyli ta pierwsza garstka astronautów, którzy jako pierwsi po stronie amerykańskiej polecieli w kosmos, jako pierwsi weszli na orbitę. Wtedy też w kosmos poleciał pierwszy ludzki mocz. Mówiłem o tym w którymś odcinku z Astrofazy. To było tak, że chyba Shepard, tak. Pierwszy Amerykanin w kosmosie, który był w kosmosie, nie na orbicie, ale po prostu taki lot sobie zaliczył, że wyszedł w kosmos i później wrócił po łuku. Tyle czasu trwało przygotowanie do tego. Całość miała trwać kilkanaście minut, tam do 20 minut miał już z powrotem wchodzić w atmosferę. Niestety były jakieś błędy, nie za bardzo chcieli go puszczać, bo bali się, że no, rakieta wybuchnie na przykład, a w Ameryce liczyli się jednak z opinią publiczną, a więc to nie była to co Rosja radziecka, gdzie jakby zginęli, to po prostu nikomu by się nie powiedziało i tyle, tak? Natomiast trwało to kilka godzin, a jemu się zachciało siku po prostu najzwyczajniej w świecie. No, facet zamknięty, zaśrubowany w kapsule, nie ma, że sobie tak po prostu wyjdzie, wyskoczy i za chwilę wróci, to musieliby odwołać lot totalnie. Więc leży, leży, dzielnie próbuje wytrzymać, ale przeciąga się wszystko. Naukowcy też próbują wszystko na ostatni guzik zapiąć. No i w tym momencie gość mówi, że nie wytrzymuje. Jego koledzy astronauci mówią, dajcie facetowi, nie wiem, zrobić w skafander, bo inaczej, no co, albo odwołujemy lot, albo facet robi w skafander.
Naukowcy nie chcą się zgodzić, bo nie wiedzą, jak zareaguje środowisko zupełnie w tlenie, tak? Czysty tlen, zesika się tam, być może jakieś zwarcie, zapali się to, no i dziękuję, do widzenia, po facecie. No ale w końcu pozwalają mu to zrobić, skafander zasikał, poleciał w kosmos, wrócił i w ten sposób wyniósł też ten pierwszy mocz na orbitę. To jest właśnie ten film, polecam wam, zresztą jak nie oglądałeś, to też ci polecam, bo bardzo fajnie się go ogląda. Taki z lat chyba tam 70. jest, ale ciekawie zrobiony.
Okej, następne pytanie.
Dalej ten sam.
Oczywiście, że tak. Pan jest, wiesz, żądny wiedzy.
Mhm.
Chociaż, a nie. Trochę. I pytanie z innej beczki teraz będzie. <clears throat> Kiedy zacząłeś łysieć?
Kiedy zacząłem łysieć? <laughs> Faktycznie z innej beczki. Nie wiem, jaka to beczka, <laughs> szczerze mówiąc, ale okej. Kiedy zacząłem łysieć? Chyba, ale to tak po prostu? Kiedy zacząłeś łysieć?
No jeszcze, znaczy chodzi o to, że ten człowiek ma ten sam problem.
Aha, okej.
I jeszcze pytanie, i kiedy się z tym pogodziłeś?
Okej. A, no nie, no to zmienia postać rzeczy. Myślałem, że po prostu gość pytał się <laughs> na zasadzie, kiedy zacząłeś łysieć.
No.
Tak po prostu mnie to interesuje. Kurczę, to nie wiem, miałem 20 parę lat. 1, 2, 22 lata, coś takiego. No jakoś wcześnie. Po dziadku miałem. Mój dziadek zawsze nosił taką kanapę, jak ja to nazywałem i tyle. Natomiast jakoś nie miałem z tym problemu. Po prostu wziąłem maszynkę, zgoliłem i tyle. A że wszyscy zaczęli mnie później nazywać polskim Bruce'em Willisem, to jakoś łatwiej przyszło, tak? Nie wiem, znaczy nie wiem. Ja wiem, że niektórzy faceci mają z tym problem jakiś, ale nie przejmuj się, stary. Po prostu ogol głowę, jeżeli masz w miarę jakąś tam foremną i nie wiem, nie masz dziwnych guzów, wklęśnięć i tak dalej, to chyba będzie okej. Tak mi się wydaje. No przynajmniej mnie wpuszczają i do kina, i do teatru, i do sklepu, i do urzędu. Nie masz się czego bać.
Ale to znaczy, że masz w sobie bardzo dużo testosteronu, chłopaku.
O, na przykład. No właśnie, pytanie, czy jesteś jeszcze w ogóle owłosiony generalnie na rękach i tak dalej, bo podobno tak jest, że jak się ma dużo testosteronu, to wypadają na głowie, ale rosną ci wszędzie, także wiesz, może to jest jakiś plus, może wiesz, jako swoją przewagę to wykorzystaj, tak, albo coś.
Mhm. No oczywiście.
Może zostaniesz drugim polskim Bruce'em Willisem, a ja będę mógł w końcu na emeryturę odejść. UPKA, okej.
Jeszcze jedno pytanie.
Jeszcze od niego.
Oczywiście. Nie myślałeś...
Ale wiesz co, przerwę ci, ale wydaje mi się, że to było najważniejsze tak naprawdę.
Okej.
Patrz, ukrył je gdzieś pomiędzy.
<laughs>
Niby tam, okej, mam trochę pytań, ale tak naprawdę chodziło o to.
Tak, dokładnie też.
<laughs>
Nie myślałeś może o studiowaniu astrofizyki, kosmologii albo astronomii?
Mhm.
Chyba też jest.
Chyba jest. Nie, no generalnie to już mówiłem w poprzednim question and answer.
że ja niestety nie umiem w matematykę. To jest moja pięta achillesowa chyba, tak się to mówi, nie wiem. W każdym razie całe życie po prostu matematyka mnie odpychała i z tego powodu nie poszedłem na żadne studia takie związane z tym. Bardziej właśnie gdzieś w kierunku języków czy potem psychologii, ale no ja bym bardzo chciał, chętnie. Jeżeli znajdziecie takie studia, które nie wymagają matematyki i liczenia, to jak najbardziej, tylko czysta teoria. Natomiast no to jest właśnie ten problem. No a dzisiaj to już nie ma sensu. Mi się wydaje, że w tym wieku, zresztą robiąc to, co robię, a chyba to nie ma najmniejszego sensu, żeby zaczynać takie studia i się straszliwie męczyć, bo nie wyobrażam sobie teraz, żeby przez 5 lat albo i dłużej siedzieć i płakać nad matematyką. No chyba że ktoś wymyśli jakiś, tak jak w Matrixie było, że się, wiesz, obudzę i powiem, umiem matematykę, jakiś dziwny Afroamerykanin powie do mnie pokaż i będę musiał mu udowodnić, rozwiązując na tablicy jakieś równania albo coś w tym guście. Także nie myślałem. Nie myślałem nawet przez chwilę, no bo po prostu wiedziałem, jak z tą matematyką u mnie jest. Dlatego też stwierdziłem, że w ten sposób dołożę coś od siebie do podboju kosmosu przez ludzkość, że będę jakoś tam próbował inspirować ludzi, którzy może na matematyce się znają i też coś w tym kierunku zrobią, tak? Zwłaszcza, że na przykład to jest też bardzo miłe, także super, cieszę się, kiedy podsyłacie takie informacje, że na przykład na lekcjach oglądacie filmy astrofazy, albo że ktoś zdecydował się pójść na astrofizykę, bo też takie były właśnie informacje. Także super, cieszę się i go for it, jak to się mówi, bo no, od Was będzie zależała też przyszłość ludzkości, jakby nie patrzeć, w końcu się kiedyś stąd będziemy musieli wynieść. Także przyczyńcie się do tego.
Dobrze, następne pytanie od Norberta Normana Chana.
Mhm, czyli już nowa osoba.
Tak, oczywiście. Czy uważasz, że uda nam się założyć bazę kosmiczną na Marsie lub na Księżycu do końca XXI wieku?
Ojej, do końca XXI wieku, to dało sporo czasu jeszcze. Mamy ile? Mamy 2016, to jeszcze i teraz matematyka. <laughs> Teraz reklama, muszę policzyć. Zaraz, ile to będzie lat, ile to będzie lat?
84.
84 na pewno jeszcze sprawdzę, nie? Tu pod kreską, tam nad kreską. Jeszcze mamy całkiem sporo lat. Myślę, że spokojnie bazę zobaczymy na Księżycu jeszcze za naszego życia i to jeszcze za naszego, jak to się mówi, produktywnego życia, a nie na jesieni życia. Ciekawe, ile jeszcze razy życia powiem w tym zdaniu. W każdym razie już się zabierają za, znaczy są plany generalnie robienia właśnie takiego przybytku rozpusty na Księżycu. I Amerykanie mają taki plan, i Rosjanie mają taki plan, i coś tam Europejczycy widzę, że zaczynają też w tym kierunku uderzać powoli. No, mamy wracać teraz na Księżyc, to już jest chyba pewne, tak mi się wydaje, raczej się nic w tej materii i w tym nie zmieni, że najpierw polecimy na Księżyc, jednak zanim polecimy na Marsa załogowo. A też też bardzo zależałoby niektórym astronomom, żeby postawić na Księżycu teleskop, bo tam się po prostu świetnie nadaje to do obserwacji. Nie ma atmosfery, która zaburzałaby ten obraz, nie ma jakiegoś zanieczyszczenia świetlnego, tak jak teraz na Ziemi ciężko jest już coraz ciężej jest znaleźć jakieś miejsce, gdzie można obserwację prowadzić, bo po prostu miasta dają tyle światła, ono się rozprasza w atmosferze i niestety no, takie słabe obiekty są niedostrzegalne wtedy dla takiego teleskopu. Dlatego też myślę, że na spokojnie jeszcze nas zaskoczą całkiem niedługo z taką bazą. Oczywiście na początku to będzie mały przyczółek, ale gdzieś tam to się będzie powoli rozrastać, rozrastać, rozrastać i czekam tylko na dzień, kiedy Richard, jak on się nazywa, Branson chyba, tak? Ten z Virgin Galactic powie, że otwiera hotel na Księżycu. Myślę, że to też się do końca wieku zdarzy jeszcze.
Dobrze, następne pytanie w takim razie <clears throat> od Maćka Grzyba.
Mhm.
Na czym polega most Einsteina-Rosena?
Most Einsteina-Rosena. Na to pytanie odpowie nasz specjalista od mostów, od inżynierii i efektów specjalnych.
Czym jest most Einsteina-Rosena? To taka pierwsza wersja wormhole'a, czyli tunelu czasoprzestrzennego, opracowana przez fizyków Alberta Einsteina i Nathana Rosena. Wpadli na taką koncepcję podczas badania teorii względności w 1935 roku. Taki most miałby być przebiciem przez czasoprzestrzeń z punktu A do punktu B, które są od siebie bardzo odległe, z pominięciem drogi, którą trzeba byłoby przebyć. Czasoprzestrzeń w tym miejscu byłaby zagięta i przebita. Wlotem miałaby być czarna dziura, wylotem biała dziura, czyli zupełne przeciwieństwo tej pierwszej. Początkowo za takie białe dziury fizycy uznali odległe kwazary. Jednak w latach 60. obliczenia wykazały, że przez taki most Einsteina-Rosena nic nie mogłoby przelecieć. Gdyby nawet światło wpadło do niego, taki tunel natychmiast zapadłby się i zamknął.
Także myślę, drogi Maćku, że wystarczająco jasno odpowiedział na Twoje pytanie. Jeżeli masz jeszcze jakieś dodatkowe pytania w tej kwestii, to oczywiście zapraszam Cię do zadawania ich gdzieś tam na Facebooku. Co mamy dalej?
Cezary Przyłuski.
Mhm.
Czy pola siłowe jak z filmów science fiction są możliwe?
Czy są możliwe? Teraz nie są jeszcze możliwe. Czy są w ogóle możliwe? Wydaje mi się, że jak najbardziej są możliwe, zwłaszcza że coś podobnego zaprezentowała już firma Boeing, znana wszystkim, którzy gdzieś tam latali samolotami chociaż raz. Leciałaś Boeingiem jakimś?
No, przecież mówiłam, że lubię podróże.
No ja wiem, że mówiłaś, że lubisz podróże, ale nie mówiłaś, czy latałaś Boeingiem jakimś.
No oczywiście.
No proszę bardzo. Także znasz od podszewki, można powiedzieć, maszynę, więc i firmę w pewnym sensie. Także firma Boeing zaprezentowała jakiś czas temu prototyp pola siłowego, nazwijmy to w ten sposób. Czyli mamy XXI wiek, początek XXI wieku, już zaczynają się takie technologie pojawiać. O co chodzi? Jest to pole magnetyczne, które ma działać Ma chronić ma chronić od wybuchów, tak? Jeżeli mamy jakąś eksplozję, to on emituje falę, która znosi falę wybuchu lecącą gdzieś tam w kierunku nas i takie pole ochronne, na przykład montowane na czołgu albo na jakimś transporterze opancerzonym, będą niedługo pewnie wojskowi montować i używać. Także mamy taką namiastkę pola siłowego już zaprezentowaną. A są też, trzeba powiedzieć tutaj, każda taka firma jak Boeing, jak Lockheed Martin, jak Grumman, Northrop i tak dalej, mają swoje oddziały, które zajmują się takimi technologiami z pogranicza fantastyki naukowej i generalnie rzeczywistości, więc no, różne ciekawe rzeczy mogą jeszcze niedługo wyjść. Na przykład silnik termojądrowy. Czyli teraz mamy elektrownie jądrowe, gdzie rozszczepiamy atom i stąd bierzemy sobie energię, tak? To jest jakaś tam taka popularna metoda na pozyskiwanie energii w dzisiejszych czasach. Natomiast termonuklearne elektrownie, takie jak na Słońcu po prostu to się tak dzieje, które powodują fuzję atomów wodoru w atomy helu i przy tym emitują jeszcze, jeszcze więcej czystej energii, no bo po prostu mamy hel, tak? Z tego można potem sprzedawać do dmuchania w baloniki albo coś w tym guście. Więc generalnie praktycznie nie ma tam odpadów jakichś tam radioaktywnych i szkodliwych, a mamy czystą energię. No i taki silnik za 3 lata mają zaprezentować goście z Lockheed Martin. Silnik wielkości dużej lodówki, który można będzie montować na przykład na pokładzie samolotu Boeinga, który potem będzie mógł sobie latać i latać i latać i latać i nie będzie problemu, że mu się paliwo na przykład jakoś tam kończy, bo będzie go miał bardzo dużo. Co z tego wyjdzie? Zobaczymy, no ale zapowiadali, to nie jest jakaś firma krzak, żeby powiedzieć coś takiego, a potem się z tego wycofać. To też by miało wpływ na giełdę i takie inne rzeczy związane z tą firmą. Także okej, chyba myślę, że odpowiedziałem.
Następne pytanie będzie od Sergiusza Golińskiego.
Mhm.
<clears throat> Piotrze, czy chciałbyś polecieć w kosmos?
Czy chciałbym polecieć w kosmos? Nie, nie chciałbym. Nie, to jest najgorsze, co może się zdarzyć. Chciałabyś polecieć w kosmos?
Dlaczego nie?
<laughs> No i zepsuła mi cały dowcip.
<laughs>
Nie, no jasne, żebym chciał polecieć w kosmos, a przede wszystkim ja polecę w kosmos. To jest bardziej niż pewne, to jest jakiś tam mój cel. No i generalnie już są możliwości turystycznego latania w kosmos. Znaczy jeszcze nie latają, ale już się można zapisywać, tak? Bilety można już kupić. Natomiast na razie wiadomo, że to jest jeszcze mocno drogie i mocno niepewne, więc poczekam, aż kilka osób poleci w kosmos i wróci bezpiecznie i wtedy się też sam wybiorę.
Za grube pieniądze.
No na przykład właśnie to, co mówiłem, Richard Branson chyba się nazywa gość z Virgin Galactic. No i mają tam właśnie Virgin linie lotnicze, wytwórnia, wszystko mam po prostu. Jak jest coś, w co można zainwestować, gość inwestuje i otwiera swoje Virgin coś tam. Także Virgin Galactic właśnie ma zabierać ludzi na suborbitalne loty, czyli po prostu lecimy sobie powyżej tych 100 km, które są taką umowną granicą kosmosu Patrzymy sobie w stanie nieważkości przez jakiś czas, wymiotujemy do torebek rozdanych gdzieś tam na pokładzie, najprawdopodobniej, jeżeli ktoś ma słaby żołądek. No a potem wchodzimy z powrotem w atmosferę i lądujemy, tak jak wahadłowce kiedyś, po prostu jak szybowiec. Więc coś takiego będzie dostępne już niedługo. Myślę, że za lat powiedzmy, nie wiem, 10 to będzie dostępne jak jakieś droższe bilety, powiedzmy, lotnicze teraz.
Mhm.
A ty byś poleciała, mówisz, tak?
Oczywiście, żebym poleciała. Tylko nie wiem, czy bym...
A na stacji kosmicznej? Żeby posiedzieć tam dłużej?
Nie wiem. Ja strasznie tęsknię za domem zawsze, wiesz? Chcę szybko wracać do mamusi, tatusia, także...
Okej, mamo, tato, mam internet, możemy rozmawiać ze sobą z orbity codziennie.
<laughs> Tak.
Znaczy, może nie codziennie, ale jak będę przelatywała nad Polską, to wtedy okej.
Dobrze, więc ten pan ma też jeszcze jedno pytanie.
Ten sam, tak?
Oczywiście.
Mhm.
Gdybym zaczął poruszać się z prędkością światła wokół Ziemi, jak zmieniłby się czas według mojego punktu widzenia?
Mhm. Czyli z jego punktu widzenia, jak zmieniłby się czas, gdyby poruszał się wokół Ziemi z prędkością światła.
Czas. Tak, dokładnie.
A dlaczego wokół Ziemi? To znaczy, to akurat nie ma znaczenia, czy wokół Ziemi, czy gdziekolwiek. To wyłączył nam się aparat tradycyjnie, nagrywa tylko 20 minut, potem trzeba jeszcze raz włączać. Więc w odpowiedzi na twoje pytanie, to nie ma znaczenia, czy poruszamy się wokół Ziemi, czy poruszamy się wokół Marsa, czy po prostu w przestrzeni i tak dalej. To jest ciekawe, bo no, nikt z nas nigdy nie był fotonem, prawda, żeby poruszać się z prędkością światła. Musielibyśmy wytracić całkowicie masę, a no nie ma takiej diety, która by pozwoliła nam całkowicie stracić masę. No niestety, nie ma takiej diety. Muszę wszystkich zasmucić, którzy myśleli, że może się uda albo coś w tym guście. Koszmar, nie da rady. W każdym razie, no ale załóżmy, że udało ci się wytracić zupełnie masę, jesteś obiektem bezmasowym, tak samo jak jakiś foton przypadkowy na przykład i zaczynasz poruszać się wtedy z prędkością światła. I co ciekawe, ty nie możesz poruszać się z żadną inną prędkością, tylko z prędkością c. Obiekty bezmasowe po prostu mają taką prędkość i tyle. My możemy się poruszać tylko z mniejszymi, nigdy z taką prędkością, a one tylko z taką, nigdy z mniejszą. Taki jest już ich urok. I tutaj zachodzą bardzo ciekawe rzeczy, bo Einstein, taki pan, który miał siwe włosy i przyczynił się do wielu różnych ciekawych rzeczy, jak między innymi na przykład GPS, bo też w tym miał swój udział, a właściwie jego teoria względności, właśnie w tej teorii odkrył albo jakby uzasadnił, czy też pokazał, że światło porusza się zawsze z tą samą prędkością, niezależnie od ośrodka i od obserwatora. Czyli jeżeli leciałabyś z prędkością światła i zaświeciła latarką, to ono nie byłoby tak, że nie wyszłoby z latarki, tylko też od ciebie oddalałoby się z prędkością światła. Natomiast dla obserwatora z zewnątrz, i tutaj zachodzą właśnie te dziwne rzeczy, doszłoby do takiego skrócenia, że wy byście byli w jednym miejscu.
Mhm.
Bardzo ciekawa rzecz. No i teraz, będąc tym fotonem, mój drogi Jak ty tam miałeś, Sergiuszu? Będąc tym fotonem, będąc bezmasowym fotonem, wydawałoby ci się, że właściwie czas przestaje istnieć i przestrzeń też jakby przestaje istnieć. Wszystko zlewa się w jeden punkt. Wyemitowany foton dla nas na przykład, no nie wiem, z galaktyki, która znajduje się 2,5 miliona lat świetlnych stąd. Dla nas, z naszej perspektywy, on sobie leci przez 2,5 miliona lat. Natomiast z jego perspektywy on został wyemitowany w jednym miejscu i w tym samym miejscu od razu jakby dotarł na miejsce, tak? Dla niego ani czas, ani miejsce nie ma znaczenia totalnie. On był zawsze, <laughs> będzie zawsze, jest zawsze i tak dalej. No to jest bardzo nieintuicyjne, ale no to wychodzi z teorii względności, z obliczeń i z obserwacji też jak najbardziej. Więc mówię, jeżeli na przykład zbliżalibyśmy, może w ten sposób będzie łatwiej to ugryźć, jeżeli byśmy się zbliżali do prędkości światła, osiągnęli na przykład 99,999 i tak dalej, i tak dalej sobie prędkości światła, oczywiście musielibyśmy w to włożyć niesamowite ilości energii, chyba w kosmosie nie ma tyle energii, żeby rozpędzić masowy obiekt masywny do takich prędkości. Zauważylibyśmy bardzo dziwne rzeczy. Otóż na przykład przelatując obok tej Ziemi, o którą się pytał, ona wyglądałaby jak naleśnik. Tutaj zwolennicy płaskiej Ziemi mieliby w końcu rację, Ziemia byłaby po prostu płaska z jego perspektywy. Tak samo czas działa też inaczej. Jeżeli ta prędkość musi być stała, to w takim razie niestałe są przestrzeń i czas, tak? Więc lecąc do środka naszej galaktyki z prędkością światła taki statek, z naszej perspektywy leciałby sobie na przykład, ile tam ma, 50 tysięcy lat, tak? Świetlnych mniej więcej. A tyle połowa naszej galaktyki wynosi, a my gdzieś na obrzeżach mieszkamy. Natomiast z ich perspektywy minęłoby na przykład 10 lat. Albo jeżeli zbliżaliby się jeszcze więcej tych dziewiątek, byłoby po przecinku jeszcze krócej, jeszcze krócej, jeszcze krócej, jeszcze krócej. Więc no takie dziwne rzeczy zachodzą. Mam nadzieję, że już wszystkich rozbolała głowa. Ale takie rzeczy właśnie zachodzą przy tych prędkościach relatywistycznych i nie potrzeba tutaj Ziemi absolutnie.
Pewnie tak.
Także to się zdarzy wszędzie, gdzieś byś był. Próbuj, próbuj, może ci się uda.
Oczywiście. Skąd się bierze wodór na Słońcu?
Skąd się bierze wodór na Słońcu? Na to pytanie odpowiedzą nasi eksperci od wodoru, a także posłuchajcie, co mają do powiedzenia.
Prowadzę ostatnio badania na Wikipedii. No i odkryłem, skąd się bierze wodór. Otóż wodór nie bierze się. Właśnie w tym najlepsze. Wodór się wziął. To najpowszechniej występujący pierwiastek we wszechświecie. Zupełnie jak z wódą w polskich dyskontach.
Powstał jeszcze w trakcie wielkiego wybuchu. Co ważne, nasze Słońce nie wzięło go bezpośrednio z tego zdarzenia. Słońce to gwiazda trzeciej lub przynajmniej drugiej generacji. Co oznacza, że pierwiastki wchodzące w jego skład pochodzą z wybuchów, czyli supernowych, jakichś dwóch lub jednej gwiazdy wcześniej. Czyli nasze Słońce to taki składak z części używanych. No i wodór. Wodór ten pochodzi z wnętrza tych martwych gwiazd. Kiedy się zacznie kończyć, to kaplica już po nas. Nasze Słońce spuchnie. Po czym odrzuci swoje zewnętrzne powłoki i skończy jako biały karzeł. Przepraszam, ciężko wchodzi. Przy okazji chciałem poprosić was o czujność, żebyście nadal uważali na reptilian. Kiedy przejmą kontrolę nad naszą rasą, podniosą akcyzę na alkohol <clears throat> i skończy się. Skończy się przyjemność, a zacznie ciąża. <laughs> Przepraszam, czarny humor. Zdrówko, a ja wracam do badań. Dobra, dobra.
Także stąd bierze się wodór na Słońcu. Czy to mamy wszystko, czy coś jeszcze?
Jeszcze pan Bartosz Witkowski.
Mhm.
Może to nie jest kosmiczne pytanie,
Faktycznie, taki pan już bardziej. Chyba.
ale chciałbym tylko wiedzieć, czy organizuje pan może jakieś spotkania w Gdyni?
Do Gdyni mam teraz daleko. W Gdyni na pewno nie będę organizował spotkań, bo już w Gdańsku nie mieszkam.
3 godziny drogi, no proszę cię.
Chyba w Pendolino 3 godziny drogi. Jechałaś autobusem kiedyś do Gdyni?
A nie, jechałam autem ostatnio na szkolenie.
A, bo ty autem wszędzie jeździsz, widzisz. Ja się wzbraniam jak mogę przed samochodem, bo wtedy będę już jeździł wszędzie, a to jest niezdrowe i niefajne. Ale no niedługo pewnie będę musiał jakoś wejść w ten świat straszliwy posiadania samochodu. Natomiast jeżeli chodzi o autobusowe jakieś wyprawy, no wiesz, powiem Ci tak, na przykład samochodem jak gdzieś jedziesz, musisz prowadzić najczęściej. To nie jest tak, że z kimś jedziesz, tylko prowadzisz. No to już jest nieproduktywny czas, po prostu jadę i muszę sterować pojazdem. Natomiast w autobusie, no to jeszcze mogę na przykład właśnie albo na komentarze odpowiedzieć, albo coś tam sobie napisać, albo, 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 albo. Tylko że no też 6 godzin jesteś zamknięta w puszce i I musisz jechać. Dlatego w Gdyni nie przewiduję na pewno żadnych spotkań, ale przewiduję w Płocku będą spotkania już niedługo. Teraz właśnie dopinam ostatnie jakieś tam rzeczy z tym związane, więc zapraszam Was, żeby popodziwiać też nasze piękne miasto, bo jest naprawdę piękne.
Zapraszamy, cudowne.
Nie, naprawdę, to ja mówię bez żadnej tutaj sarkazmu i ironii. Piękne wzgórze mamy, teraz piękne chmury burzowe też nad Płockiem.
Różowe.
Burzowe. No, burzowe się w sumie zrobiły trochę. Także można przyjeżdżać i pewnie w Warszawie też coś się będzie działo, natomiast to jeszcze troszkę w dalszej perspektywie, bo tam też trzeba pozałatwiać miejsca, nie miejsca i tak dalej, i tak dalej.
No i to by było chyba na tyle.
To by było na tyle. Tyle ciekawych pytań zadaliście. Dużo się powtórzyło z ostatniego question and answer, więc ich nie brałem już pod uwagę, no bo po co odpowiadać na to samo. No i tyle. I tyle. Coś może chcesz dodać od siebie jeszcze ciekawego?
Zachęcam do oglądania Astrofazy.
<laughs> Okej, niech będzie w ten sposób. Ja też zachęcam do oglądania Astrofazy. Dziękuję bardzo Martynie, że pomogła mi tutaj przygotować ten odcinek. Także cześć, trzymajcie się i dzięki za pytania. Do zobaczenia.